Z dnia na dzień odczuwasz brak siły, szybko się męczysz, jesteś poddenerwowany, a Twoja cera jest blada. To wcale nie musi być przesilenie jesienno-zimowe. Zamiast czekać, zrób badania krwi, bo może brakować Ci żelaza. Skąd biorą się braki żelaza? Zazwyczaj z niewłaściwej diety lub z powodu chorób współistniejących. Problem może wynikać także z zaburzeń wchłaniania. Dzieje się tak wtedy, gdy źle pracują jelita albo żołądek. Jakie objawy mogą wskazywać na problem z tym składnikiem? Początkowo możesz borykać się z apatią i osłabieniem oraz częstymi przeziębieniami. Występują również wypadanie włosów, bladość cery, spadek koncentracji oraz sprawności umysłowej. Objawem niedoboru żelaza jest również niska jakość snu oraz zawroty głowy. Lekceważąc początkowe objawy, możesz doprowadzić do anemii, czyli niedokrwistości. Skutkuje to niedotlenieniem narządów, co może upośledzać ich funkcjonowanie. Są pewne grupy osób, które mogą być narażone na niedobory żelaza. Możliwe, że znajdujesz się w jednej z nich. Zwiększone zapotrzebowanie na żelazo obserwuje się u młodzieży w okresie dojrzewania z powodu intensywnego wzrostu oraz u sportowców z uwagi na obciążenie treningowe. O dietę zawierającą żelazo powinny zadbać również kobiety w ciąży i te, które zmagają się z obfitymi miesiączkami. Niedobory żelaza występują również u osób stosujących dietę redukcyjną, a także u wegetarian i wegan. Jak widzisz, niedobór żelaza niesie ze sobą wiele nieprzyjemnych dolegliwości. Nie jest to dla Twojego organizmu obojętne. Warto wiedzieć, że dieta mięsna nie jest gwarantem dostarczenia wystarczającej ilości żelaza do organizmu. Można codziennie jeść mięso i mieć niedokrwistość spowodowaną niedoborem tego pierwiastka. Powodów należy szukać w sposobie żywienia oraz problemach z wchłanianiem spowodowanym stanem zdrowia.